Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Niespodziewany gość za szybą. Za oknem panowała prawdziwa zima. Śnieg otulił świat grubym, puszystym kocem. Gałęzie drzew uginały się pod białym puchem, a dachy domów wyglądały jak polukrowane pierniki. Gabrysia siedziała przy oknie w swoim pokoju, owinięta miękkim kocykiem w renifery. W dłoniach trzymała kubek z ciepłym kakao, które pachniało wanilią i mlekiem. Lubiła obserwować, co dzieje się na podwórku, choć zimą nie mogła liczyć na zbyt wiele. Od czasu do czasu przelatywał tylko jakiś wróbel albo sąsiad zza płotu odśnieżał chodnik. Ale tego dnia miało wydarzyć się jednak coś wyjątkowego. Nagle na białym śniegu mignęło coś rudego. Gabrysia zmarszczyła brwi i uniosła głowę, żeby lepiej przyjrzeć się temu tajemniczemu zjawisku. Okazało się, że była to wiewiórka. Jej rudy ogon zakołysał się jak pędzel malarza, a drobne łapki zostawiły delikatne ślady na białym puchu. Ojej! Szepnęła zachwycona Gabrysia. Co ty tu robisz, maleńka? Po chwili stworzonko zniknęło za drzewem, lecz Gabrysia jeszcze przez długi czas nie mogła przestać o nim myśleć. Wiedziała, że zimą wiewiórki nie śpią jak niedźwiedzie. Żyją w dziuplach i czasem wychodzą, by coś zjeść. Ale jak mają znaleźć jedzenie, skoro wszystko pokryte jest śniegiem? Dziewczynka popatrzyła na parapet swojego okna. Potem spojrzała na półkę, gdzie leżały orzechy włoskie przywiezione niedawno przez tatę ze sklepu. Bez wahania sięgnęła po jednego z nich i położyła go ostrożnie na parapecie. Był twardy i pachniał bardzo apetycznie. Gabrysia była przekonana, że przypadłby wiewiórce do gustu. Może wrócisz i znajdziesz ten orzeszek, wyszeptała sama do siebie. Następnego dnia od rana znów padał śnieg. Wielkie płatki wirowały w powietrzu niczym prima balleriny, a potem osiadały spokojnie na ziemi, tak jakby potrzebowały odpoczynku po długim i wyczerpującym tańcu na wietrze. Gabrysia obudziła się i natychmiast spojrzała na parapet. Jej oczy rozpromieniły się, ponieważ orzeszka już tam nie było. Po prostu zniknął. Dziewczynka wyskoczyła z łóżka i podskoczyła z radości. Cieszyła się, że wiewiórka odnalazła orzeszkowy przysmak. Z pewnością go zjadła albo zabrała do swojej dziupli. Zainspirowana tym odkryciem Gabrysia postanowiła zostawić kolejnego orzeszka. Położyła go dokładnie w tym samym miejscu i wróciła do swoich zajęć. Musiała odkurzyć swój pokój i napisać wypracowanie do szkoły.
Po jakimś czasie coś przykuło jej uwagę. Kątem oka zobaczyła ruch za oknem. Spojrzała więc w tamtą stronę i aż wstrzymała oddech. To była ta sama wiewiórka. Ostrożnie zbliżyła się do parapetu, zerknęła przez szybę do środka, a potem hop! Chwyciła orzeszek i zniknęła. Gabrysia była oczarowana. Miała wrażenie, że właśnie zaprzyjaźniła się z leśnym stworzeniem. Przez cały wieczór opowiadała o tym rodzicom, którzy uśmiechali się, widząc, jak bardzo ją to poruszyło. Taka zima musi być trudna dla wiewiórek, powiedziała nagle mama z powagą. One nie mogą kupić sobie jedzenia w sklepie tak jak my. Ale mogą liczyć na chętne do pomocy dzieci, odpowiedziała dumnie Gabrysia. Kolejnego ranka dziewczynka chwyciła z kuchni orzeszka dla wiewiórki i skierowała się w stronę swojego pokoju. Jednak tego dnia wymiana przysmaku miała wyglądać nieco inaczej. A to dlatego, że wiewiórka postanowiła zrobić Gabrysi małą niespodziankę. Zanim dziewczynka zdążyła odłożyć orzeszka na parapecie, zauważyła coś niezwykłego. Wiewiórka już tam była. Siedziała sobie spokojnie i zaglądała przez szybę do środka, tak jakby czekała. Gabrysia powoli otworzyła okno. Przez moment pomyślała, że może uda jej się podać orzeszka bezpośrednio z ręki, ale wiewiórka nie była na to gotowa. Szybkim susem zeskoczyła na ziemię i ukryła się za tujami rosnącymi obok. Ojej, przepraszam, nie chciałam cię przestraszyć, powiedziała cicho Gabrysia. Potem dziewczynka tradycyjnie położyła orzeszka na pustym parapecie i zamknęła okno. Nie minęły nawet trzy sekundy, jak wiewiórka zgłosiła się po odbiór zamówienia. Chycnęła na parapet i porwała smakołyk, a potem uciekła do swojego schronienia. Gabrysia uśmiechnęła się do siebie. Zdała sobie sprawę, że ruda wiewiórka staje się jej coraz bliższa. Przez następne dni wszystko działo się jak w bajce. Gabrysia codziennie zostawiała na parapecie jeden orzeszek, a wiewiórka zjawiała się niemal punktualnie, by go odebrać. Czasem siadała na parapecie i przez chwilę patrzyła przez szybę do środka. Wtedy Gabrysia mogła podziwiać z bliska jej puszysty ogon i bystre, błyszczące oczy. Dziewczynka zaczęła nadawać jej różne imiona, ponieważ nie mogła się zdecydować. Najpierw myślała o Rudzince, a potem o Orzeszce. Aż w końcu postanowiła nazwać ją Perełką, bo jej oczy błyszczały jak małe czarne perły.
Perełko, mówiła co rano dziewczynka, dziś też mam dla ciebie orzeszka. A perełka zdawała się wszystko rozumieć. Choć wciąż była ostrożna, to codziennie zostawała na parapecie nieco dłużej. Pewnego dnia Gabrysia postanowiła jeszcze raz spróbować się do niej zbliżyć. Otworzyła okno i wystawiła dłoń, w której trzymała zgrabny orzeszek. Była spokojna i nie wykonywała żadnych gwałtownych ruchów. Zimne powietrze natychmiast wtargnęło do jej pokoju, szczypiąc ją w nos. Ale to nie miało teraz żadnego znaczenia. Liczyło się tylko spotkanie z perełką. Wiewiórka tymczasem siedziała na płocie. Obserwowała Gabrysię z daleka, a jej uszy poruszały się czujnie. Przez chwilę trwała w bezruchu, a potem uciekła co sił w łapkach. Zdecydowała się nie ryzykować. Gabrysia nie była jednak rozczarowana. Wiedziała, że tego nie da się przyspieszyć ani wymusić. Następnego dnia dziewczynka jadła śniadanie w zamyśleniu. Zastanawiała się, czy perełka znów się pojawi. A może przestraszyła się zbyt śmiałej próby zaprzyjaźnienia się. I nagle ogarnął ją smutek. Nie wyobrażała sobie dnia bez odwiedzin rudego stworzonka. Musiała zrobić wszystko, by ponownie odzyskać zaufanie perełki. Pobiegła do swojego pokoju z orzeszkiem w ręku. A gdy otworzyła okno, by zostawić przysmak, wiewiórka nagle wystawiła swój pyszczek z zarzędu małych świerków posadzonych wiosną przez tatę. Gabrysia nie wiedziała, co robić. Czy szybko zamknąć okno, czy raczej poczekać na dalszy rozwój wydarzeń. W końcu zdecydowała się na opcję numer dwa i ku swojemu zdziwieniu zauważyła, że wiewiórka nie ucieka, lecz ostrożnie skrada się coraz bliżej. Po chwili delikatnie wskoczyła na parapet i jednym szybkim ruchem zabrała orzeszka z dłoni dziewczynki. Przez ułamek sekundy spojrzenia Gabrysi i perełki spotkały się. Dla dziewczynki było to doświadczenie jedyne w swoim rodzaju. Przypominało trochę magię. Lecz potem wiewiórka odskoczyła tak zgrabnie, jakby nic się nie stało i zniknęła między drzewami. Gabrysia jeszcze długo siedziała przy otwartym oknie, a dłoń wciąż trzymała tak, jakby właśnie przed chwilą poczuła na niej lekkie muśnięcie maleńkich łapek. Rozpierała ją radość i duma, że perełka postanowiła obdarzyć ją zaufaniem. Musiała przekazać te dobre wieści dalej, dlatego zamknęła okno i pobiegła do kuchni. Tam wciąż pachniało jeszcze cynamonem po porannych tostach. Mama siedziała przy stole z filiżanką herbaty, a tata właśnie przeglądał gazetę, mrucząc pod nosem coś o pogodzie. Gabrysia zatrzymała się w progu cała w skowronkach. Mamo! Tato! Zawołała z euforią. Perełka mi zaufała. Wzięła orzeszka wprost z mojej ręki. Naprawdę? Mama aż odstawiła filiżankę.
Gabrysia podeszła do stołu i opowiedziała wszystko ze szczegółami, a najdłużej opisywała moment, w którym jej spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem wiewiórki. Rodzice słuchali wszystkiego z uwagą, co chwilę robiąc wielkie oczy. Wiesz, córeczko? Odezwał się w końcu tata. Nie każdy potrafi zdobyć zaufanie dzikiego zwierzątka. Musiałaś być bardzo cierpliwa i bardzo delikatna. Perełka chyba po prostu czuła, że chce jej pomóc, odpowiedziała Gabrysia, a potem westchnęła. Ale pomyślałam sobie, że zimą jest wiele zwierząt, którym przydałaby się pomoc. Pewnie większość z nich nie ma nikogo, kto mógłby zostawić im coś na parapecie. Mama zamyśliła się. Masz rację. Wiele zwierząt o tej porze roku głoduje. Nie tylko wiewiórki, ale też sarny czy ptaki. Tegoroczna śnieżna zima z pewnością dała się im wszystkim we znaki. To może spróbujemy im pomóc, zaproponowała cicho Gabrysia. Tata odłożył gazetę i podszedł do kuchennej szafki, z której wyjął notatnik. No dobrze, powiedział z uśmiechem. Myślę jednak, że takie działania wymagają dobrego zaplanowania. Najpierw zadzwonimy do leśniczego i zapytamy, co możemy podarować zwierzętom. On podpowie nam też, gdzie najlepiej to zostawić. Wiem, że w lasach istnieją specjalne paśniki i miejsca do karmiania. Musimy dowiedzieć się wszystkiego na ten temat. A ptaki? Dopytywała Gabrysia. Może moglibyśmy dokarmiać je w naszym ogrodzie. Świetny pomysł, zawołała mama. Proponuję, abyśmy samodzielnie zbudowali domowe karmniki. Część z nich zabierzemy do lasu, a resztę zawiesimy u nas. Nasypiemy do środka różne nasiona, takie jak słonecznik czy owies. Przyda się też trochę tłustej słoninki, którą ptaki uwielbiają, a potem będziemy obserwować, jak przylatują. Gabrysia była zachwycona. Nagle poczuła, że może zrobić coś naprawdę ważnego. I to nie tylko dla Perełki, ale też dla całego zimowego świata za oknem. Tego samego dnia po południu plan działania był gotowy. Zgodnie z nim tata zadzwonił do pobliskiego leśnictwa i zapytał o mile widziane produkty. Okazało się, że najbardziej potrzebne są marchewki i jabłka dla saren, a także siano, które można zostawić w pobliżu paśnika. W weekend rodzina zapakowała wszystkie potrzebne produkty do bagażnika i ruszyła w stronę lasu. O tej porze roku wyglądał wyjątkowo majestatycznie. Jego ściółka była pokryta śniegiem, a wysokie drzewa przypominały strażników ciszy. Gabrysia i rodzice wyskoczyli z samochodu i ruszyli z darami przez leśną gęstwinę. Śnieg skrzypiał pod ich butami, a powietrze pachniało świeżym igliwiem.
W wyznaczonym przez leśników miejscu zostawili przygotowane jedzenie. Gabrysia delikatnie układała marchewki na sianku, zaś tata zawieszał karmniki na niższych gałęziach drzew. Mama z kolei zapełniała je słoninką i nasionami. Może gdzieś tutaj mieszka perełka? Szepnęła Gabrysia, rozglądając się uważnie. Rodzice także wypatrywali rudego stworzonka, ale niczego nie zauważyli. Tymczasem po powrocie do domu Perełka już czekała na parapecie. Siedziała zwinięta w kulkę i z ogonkiem zawiniętym dookoła siebie. Kiedy zobaczyła Gabrysię w oknie, uniosła głowę i lekko ją przekrzywiła. Potem podskoczyła bliżej, tak jakby chciała powiedzieć: no i gdzie się podziewałaś? Gabrysia wystawiła dłoń z orzeszkiem, a Perełka podeszła do niej bez wahania. Chwyciła smakołyk spokojnie i bez pośpiechu. To świadczyło o zaufaniu, które ewoluowało każdego dnia. Gabrysia uśmiechnęła się i westchnęła z ulgą. Dziękuję ci, Perełko. Uświadomiłaś mi, że zwierzęta zimą potrzebują wielkiego wsparcia. Dziś im pomogłam i z pewnością nie był to ostatni raz.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.